Moi kochani, taka tylko szybka relacja. Witam Was wszystkich. Jestem tutaj w RK Sport w Olsztynie, w krainie tych wspaniałych zabawek. Jak widzicie, no hala no, spora, tak bym to powiedział. Skupiłem się na tym pojeździe. Przyjechaliśmy tutaj też po Proera. Pozdrawiam Renie i Maćka. Jeździliśmy niejednokrotnie razem. Widzę, że sprzęt przepetarda. Chyba jeden z najgrubszych konfiguracji, jakie widziałem. Naprawdę szacun, dołożone wszystko. Jeszcze brakuje kilku elementów. Nie wiem, co tu jeszcze można nakłaść. Głośniki na drzwiach, wysokotonowe subwoofery, bajery, szybki, nawiewy, wyściółki. Będą jeszcze progi. Jest wyciągarka, widzę pozmieniane. Kurczę blade, naprawdę, naprawdę jest tu bardzo, bardzo grubo.